Więcej ciekawych artykułów na stronie głównej Gazeta.pl. Marta Manowska połączyła już wiele par w programie Rolnik szuka żony czy Sanatorium miłości. Sama jednak długo pozostawała singielką. Teraz jest szczęśliwie zakochana i wybiera się z ukochanym na ślub. Marta Manowska zakochana. Marta Manowska nie należy do grona gwiazd, które lubią mówić o swojej prywatności. Niewiele zdradza też na temat miłosnej relacji, która łączy ją z tajemniczym Adamem. Jestem szczęśliwa. Chyba szczęśliwie zakochana. Myślę, że to ten jedyny. Czy jest to osoba z branży, zostawię to dla siebie. I tak mówię więcej, niż do tej pory mówiłam, podała w rozmowie z portalem Jastrząb Post. Teraz jednak wiadomo, że ukochany gospodyni programu Rolnik szuka żony jest związany ze światem show biznesu, a para poznała się właśnie na planie Sanatorium Miłości, gdzie mężczyzna pracował jako dźwiękowiec. Utalentowany Adam współpracował też przy takich produkcjach, jak O mnie się nie martw, Miszmasz, czyli Kogel Mogel 3, Pensjonat nad rozlewiskiem czy Zawsze warto. Póki co zakochani nie afiszują się ze swoją relacją. O tym jednak, że łączy ich gorące uczucie, mówił w rozmowie z Na żywo jeden z uczestników Rolnik szuka żony. Ukrywają się, nie ma publicznych pocałunków ani trzymania się za rękę, ale wszyscy wiedzą, że po pracy tych dwoje spędza czas razem, z dala od wścibskich oczu, czytamy. Manowska zabrała już jakiś czas temu ukochanego na ślub Adama z Sanatorium Miłości. Teraz czeka ich kolejne wspólne wyjście. Zakochani pojawią się bowiem w kościele na ślubie uczestnika show Rolnik szuka żony, Zbigniewa Klawikowskiego. Myślicie, że Manowska pochwali się w mediach społecznościowych zdjęciem z tego wydarzenia, a w kadrze pojawi się jej ukochany?